No i teraz filmik będzie. Nie, gramy. A gdzie ja jestem? Ty, gdzie ja? A czemu mnie nie ma?
Jak cię nie ma?
No nie ma mnie, zobacz. Ty, ty zostawiłeś mnie tam.
No może nie...
No nie ma mnie.
Czekaj, może...
Czekaj.
Nie, no dobrze.
No gdzie jestem? Nie ma mnie, zobacz.
Może to jest tylko dla jednego akurat teraz. Może ty poszedłeś w drugą stronę.
Ale tam jakiś ludzik stoi. No ale widzisz, że jest ekran przedzielony.
<laughs> Nie.
Nie, no coś jest... Nie, zostawiłeś mnie po drugiej stronie drzwi. To musisz się wrócić. I otwórz te drzwi.
Otwierać!
No teraz już dupa.
<laughs> Jak żeś został?
No widzisz, że się świeci kółko. Zobacz, ja tam jestem w środku. <laughs> A weź tu, nie, tu weź, o. Może tym drugim będę teraz. O tym będę chyba teraz. O. Na flecie gram.
<laughs> Kurde, albo było. By musiał sam przejść tą grę.
Nie, ja muszę obejrzeć to, bo ja nie wiem, gdzie ja zostałem. Ja chyba zostałem po... Albo teraz tym może będę.
Nie, no ale teraz zaś- zaświeciło, że tego dziadka dali tam, odfajkowało i...
Nie, no dalej tam jest. Wciśnij trójkąt, tak jak każą. Nie, teraz co? Teraz z tym?
A ty wciśnij trójkąt.
No i... A, trójkąt.
Nie, nie, tak nie.
No i nic. Nie, coś się zdupcyło. No ale widzisz, że jest druga postać, bo jest ekran przedzielony. O, co to jest?
Nie wiem, no. <laughs> Czemu tak się stało?
Ty, no co jest? Mówię ci, on jest po tamtej stronie. Został.
To jest kara dla ciebie chyba.
<laughs> Nie, no, nie, to tak się nie da. O, widzisz, że on się cały czas prze, przerzuca, po, yy, porusza tam. Ty, ale bez sensu. Eee. No dobra, to idź sam. Dobra, idź tam dalej, gdzieś, zobacz, co się dzieje. Tylko że widzisz, że jest bez sensu, ekran będzie przedzielony.
Ty, no ale czemu tak jest?
No i to by było na tyle. Żegna was Sebeq, cześć.
<laughs> Sebeq sobie już pograł. Nie no, coś tu trzeba.
Nie, no ja muszę zobaczyć na filmie, bo ty, ale on został chyba po drugiej stronie. A weź podejdź do tego tutaj, co to się buja, ten wykrzyknik, znak zapytania. Może to musisz mnie wydostać stamtąd.
No, no.
Nie wiem, zobaczymy, no. Najwyżej trzeba będzie przerwać. <laughs> Aha, źle.
O, widzisz, tu się coś robi. O, widzisz? Może to dopiero otworzysz te drzwi mi tam.
No to by było dziwne tak. Czekaj, tu się coś robi.
O, może ty, może faktycznie mnie tam przytrzasnęło. <clears throat> Ale dziwnie tak, nie?
No to było nieźle jakby.
Tu podejdź do tego. Zobacz.
Ty, no ale to bez sensu, że to tak robi, bo no... Ciebie już nie uwzględniać.
Nie, no podejdź tu do tego, zobacz co to. Bo tu coś trzeba chyba zbudować.
To muszę nazbierać najpierw części.
O, widzisz? Tam ci coś ten pokazuje. No, weź tam podejdź.
No, krzyknął.
Jak... Pies, kurde.
No idzie.
Jak Bruce Lee.
Czekaj, nie, teraz trzeba wcisnąć.
O.
I co?
No i tu musisz...
dwanaście desek.
No się okaże, że ja mam tą jedną i dupa blada.
<laughs> Coś tak się... <laughs>
Nie no, tego to się nie spodziewałem.
Desek ile ma? Kurde.
Musisz coś tam zbudować.
Mam, mam. I marchewkę jeszcze mam, chcesz? <laughs>
<laughs> A co ja, królik? Zajec. No i co się stanęło? No, coś się zbudowało.
A, to jest to samo jak z LEGO Przygoda. Yy, które to jest to?
Hmm.
Yy, to jest to.
No to coś teraz budujesz.
To le-, z LEGO Przygody to wzięli.
No by ktoś wodę taką lał z klocka. No i tak.
O, jest tu.
A, będziesz pewnie kręcił i mnie wydostaniesz stamtąd. Tak mi się wydaje.
No kurde, a czekaj, a uciekają punkty. Nie to, kurde, ale nie, to się...
Tam.
Kijowo to się... Patrz.
A czemu tak przeskakuje? Co się dzieje?
Ty, no nie mogę. Pa, przeskakuję.
Pieniądze ci zabiera.
No pa, jaki... No co jest? O, tyle dopiero.
O. <laughs>
Dobra.
No, może mnie wydostaniesz w końcu.
Co teraz?
Tam było coś, że masz nacisnąć trójkąt. O, gdzie, gdzie ty idziesz? A ja? Oj, kurde.
Ty, może ty nie będziesz już grał.
<laughs> Ja pierdzielę, no. <clears throat> Ale się nagrałem.
Tak. Nie, myślałem, że tylko na jednego to jest trudne, a tu widzę, trzeba kombinować. No ile tego jeszcze?
Ever they delved deeper down into the dark, and that is where they found it.
Nie, te, te gry, kurde, one nie są takie proste.
The heart of the mountain.
Się dziwię, że to dla dzieci jest w ogóle.
O! No mam nadzieję, że ja też będę już grał. O kurde, zostawili mnie po drugiej stronie.
But Thror's love of gold had grown too fierce.
Specjalnie zostałeś, żeby już tutaj się nie trudzić.
No, kopa.
A sickness had begun to grow within him, and
Cwaniak tam jest. Aha, chyba się skończy.
Cwaniak z bańką w nosie.
where sickness thrives, bad things will follow. The first they heard was a noise like a hurricane.
Jakaś zawierucha się zrobiła.
A, panika, alarm.
What is it?
O, smok.
A to smok leci.
Smok!
Dragon Ball!
He was a fire drake from the
Mam nadzieję, że...
Smok je, leci na obiad.
north.
Yy, jebut.
Smok legożerca.
The city of men was nothing,
Jaka świnia gdzieś?
<laughs> Legowa świnia. Ciekawe jak smakuje.
Lego świnia.
for dragons covet gold with a dark and fierce desire.
Ale gorąco. Uuu.
Smaug had come.
Smok. No i gramy. Mam nadzieję, że ja też.
Jesteś?
No je, jestem tu, kółeczko.
<laughs> Jesteś.
Kurde, mój ty, patrz, jakimś wisiorkiem napierdziela, zobacz.
Aha.
Kurde, jaka głupia broń. No nie mogę być kimś innym, a na przykład tym. Jak to się wybiera ludzika?
Czekaj, to jakąś wajchę. Czekaj, którym ja jestem teraz?
Ja nie chcę nim być, bo mnie denerwuje. Ja nie mogę.
Ja jestem teraz niebieski.
O, nie, ja teraz jestem niebieski. <laughs> Czy to ty jesteś niebieski?
Nie, ja jestem. No.
Ty jesteś zielony.
Dobra. Nie, spadłem przed chwilą. Ja jestem niebieski, o tu jestem, zobacz.
A zielony masz kół... O, mi chodzi o kółeczko. Masz zielone kółko, ja mam niebieskie kółko.
A, o to chodzi.
Na nogach.
A! <laughs> Dobra.
Czekaj, tu yy, wajcha, no ale co wajcha?
Trójkąt naciśnij.
Aha, chyba chodzi o te, o lód.
O Jezus.
Mam wajchę? Co to jest? Czekaj.
Patrzcie, co ten ludzik robi tutaj.
To?
On tutaj chyba ten, zobacz. Ugh. Ty, weź sobie idź normalnie do stodoły kozę sobie tu. Pa, przesunąłem go tam, zobacz.
No.
Co z nim jest nie tak? Uspokój się.
Ty, bo mnie lejesz.
Sorry. Tu, może ja mam tą wajchę.
Czekaj, use flail.
Pokaż.
Ty chyba masz to.
No to wyłącz to. Co się wciska? Trójkąt, tak?
Trójkąt i tam wejdź lód, tam gdzie masz niżej, o to, no.
Tu? No i?
I kurde, nie... No ja też mam to samo.
Ryba.
Tu jest, nie wiem, łańcuch z jakimś klockiem.
Gdzie?
Zobacz to, gdzie masz to cztery.
A ja nie mam tego.
Masz tu z boku.
To jest... Gdzie? Tu?
Tu.
A to jest sznur jakiś.
No, powinieneś to rzucić tam jakoś.
Właśnie rzuciłem, ale chyba nie tam. Ty, teraz jestem tym gostkiem. O co tu chodzi?
Prze- przerzuciłeś się.
No Jezus Maria. Może on ma to. Pokaż.
Nie, no wszyscy to samo mają.
No i dobra, no i co mam z tym zrobić? Ja mam w to rzucić gdzieś? No przesuń się.
Nie, no to i tak powinien się zaświecić tu. Kurde, no.
Patrz, zobacz. Jeee, ra.
O, no to celuj tam na tamto.
Ale na co?
Na to, co się świeci. Na żółto.
No jak mam rzucić? Aha, dobra, już wiem, o co chodzi.
Gałką.
O, i co dalej?
No wciskasz kółko.
No i...
Puścił się.
<laughs> Ja nie mam.
Nie teraz, <laughs> musisz najpierw.
<laughs> Czekaj, jeszcze raz.
Kurde.
Eee... Aha, muszę <laughs> wybrać to. I to. I teraz kółko nacisnąć, tak?
Nie, kwadrat. No, jak ci się zaświeciło ten, ten celownik?
No jak? Nie pamiętam.
<laughs>
Ale ja mam ten sznurek?
<laughs> To weź ty zrób, przecież ty też to masz.
<laughs> Ja pierdolę. Ale ja nie mogę być twoim ludkiem.
O, wybierz to i weź ten i rzuć.
Ale chyba twój rzuca tylko.
No nie, ty też masz w ręce, no i dawaj.
Widzisz, nie mogę.
Bo jak będziesz bujał, dobra, to czekaj, to ci się samo pokaże. O.
O, i teraz wciskaj kółko.
Jest. Dobra, idziemy.
Kurde, ale kaleki z nas, no.
No. <clears throat> Pa, znowu będziemy musieli targać ten. Yy. Dobra, idziemy, bo nie ma czasu.
Jest, rozdupczył. Czekaj, te śmieci poznikają, za dużo to jest... Trzeba tu porządek zrobić. O, czekaj, zbieramy te.
No właśnie to robię.
No widzisz, a wcześniej w LEGO nie było, że można było zbierać te jakieś luty. Luty, o. A to na dwóch jest, patrz, akurat dobrze. Co tu trzeba zrobić?
A co? O, no to trzeba rzucić chyba tym znowu, nie?
Czekaj, ja jestem tu.
Tu jest napisane, czekaj. Patrzcie, co mój robi.
Co jest?
Iiii.
You need two characters to such a body to smash. Aha, no dobra, musimy we dwóch to zrobić. Press, kółko, up.
A ty...
A, muszę cię wziąć do góry, później wcisnąć, żeby rzucił. To ten rzuca brodacza, dobra.
Brodacza. No dobra.
To chodź, podejdź tu, nie wiem.
Yy, no jestem.
Nie wiem, czy to ja cię złapię, czy do tego.
A jego chyba. No ale go pod pachę wziął.
Je!
Coś ty mu <laughs> zrobił. Ale ma twardą głowę gostek. Ej, co wy tak będziecie chodzić za rączkę?
Rzucił, no.
Kurde, to jest za, za rozpierdorkę tam znowu nawalił tego wszystkiego, będzie trzeba sprzątać.